Holding on my sister.
Siemanko ludzisko, z tej strony Marcel, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Robloxa, z Project Evolution, Evolved raczej. I zacznijmy sobie odcinek od walki z tą właśnie dziewczyną, która ma najwyraźniej Jigglypuffa, bo powiedziała Jigglypuff go, czyli Jigglypuff naprzód. Aha, ona jest dziewczyną i nazywa się Robin. Okej. Dobra, P J, quick attack. Ale jak Jigglypuff użyje jakiegoś Singa albo coś innego, to się zdenerwuje. Użył, ale P J uniknął ataku. P J, uwielbiam cię. Dobra, P J, quick attack. Dobijesz... Co? Jeden H P został. Dobra, quick attack, kończ to. Pyk. Monkey level dziesiąty. Squirtle wbije coś? Tak, siedemnasty. I to oznacza, y, jeśli się nie mylę, ewolucję. Tak, ewolucja Squirtla. Zgadzamy się na to. Na Squirtlu ewoluuje w Wartortla. Hurra! Korzystając z tego, że już mam te potki, to y, uleczę P J'a. Dobra. Lecimy dalej. A jeszcze wejdźmy sobie do tej trawy. Zobaczymy, co tam się kryje przed nami. Monkey. Użyj Gusta. Na hita? Na hita. Mm. No dobra, wygraliśmy. Idziemy. Teraz kolejna walka z trenerem.
E, z Kelvinem, który ma Spearowa. To będzie epicka walka P J kontra Spearow. Mm, Quick attack. A on y, defensywę mi ten osłabia, ale ja tylko atak, bo ja tylko atakuję. Ewentualnie sand atak jakiś noczy, ale nie. Dalej używa Lira. I teraz go dobijemy quick attackiem. Proszę bardzo. I Spearow pokonany. P J level szesnasty. Monkey y, będzie miał jakiś nowy level? Nie. Wartortle też nie. Pokonaliśmy Kelvina. Okej. Fajnie. Tutaj kaktusy są jakieś, zaraz zobaczymy. Tylko się w tej trawie pokręcimy. I zobaczymy, co się zrespi. Spearow. Wolę, szczerze mówiąc, P J'a. I wycofam się po prostu z tej walki. Dobra, lecimy dalej. Przez kaktusy. Ale ten trener i tak nas zauważa. I to będzie kolejna walka. Luke. Ze Sandshrew. To możesz na mnie używać tych ataków ziemnych. Po- polecam. Dobra. P J użyj tackle. Dobra. Quick attack. On sand attack używa. Quick attack, szybko. Scratch. Mm, Quick attack jeszcze raz. Walimy aż do skutku. Sandshrew yy, ten wzmacnia defensywę, a ja go ciągle atakuję. Scratch. P J ma tylko osiem H P. Sand attack. Teraz tak. Decydujące. A nie trafiłem. Proszę, nie wal mnie. Dobra, zwiększę sobie def-, defa. A teraz gastem go. Bonus stab i w ogóle spudłował. Dobra, jeśli mi go zabije, to mi jako jego szkoda nie będzie. Bo teraz Wartortle go niszczy.
Poza tym zaraz jest centrum Pokémon. Ale teraz będzie taka lokacja, w której będziemy używać ciągle Wartortla, bo tam będą ziemne i kamienne Pokémony, czyli Góra Księżycowa. To nie wiem, czy Góra Księżycowa będzie na kolejnym odcinku, albo ją przejdziemy na raty. Dobra, Nidorino. Zostawiamy Wartortla. On już jest silny. Au, kry-, krytyk wszedł. Dobra, Wartortle, wierzę w ciebie. Jak go nie pokonasz, to zostanie nam Monkey, którego no tak średnio myślę, że pokona Pek. Dobra, sześć hapsów. Użyj coś, co by wzmacniało twoją jakąś statystykę. Nie, fokus na murze. Dobra, ten Nidorino jest y, silny. Monkey, pora na ciebie. Low kick. Nie. Umarł na, na hita. Nie, jestem pod tym centrum Pokémon. Dobra, widzimy się jak już tam. Okej, już jestem. Pora się na tym typie zemścić. Zmieniłem ustawienie moich Pokémonów i teraz będzie Wartortle pierwszy, żeby tego Sandshrew rozwalić na hita. I żeby tam P J biedny nie padał. Tak, yy, Water Gun. No może na hita go nie rozwali, ale na raty? Na dwa hity? Tak, na dwa hity. Dobra, osiemnasty level na Wartortlu. I teraz będzie walka z Nidorino. O, Monkey się karate chopa nauczył. Gratulacje dla niego. Dobra, Wartortle, rozwal go. Na ile dasz radę? On używa Peka, ja Waterguna. Yy, on double kicka. Dwa razy mnie walnął. Dajesz, Wartortle, dasz radę. Peka używa. Dobij go. Dobij go. Ua, a, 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 Dobra, patrzę na czas nagrywania i kolejny, i to znaczy no, w kolejnym odcinku będziemy przechodzić y, tam Górę Księżycową. A teraz jeszcze y, na szybko podbijemy do centrum Pokémon. A ile tu y, żadnego trenera nie będzie, a mam nadzieję, że takiego nie będzie. I uleczymy się i w kolejnym odcinku idziemy na Górę Księżycową, która jest o tam. Welcome to Pokémon Center. Chcę, żebyś uleczyła moje Pokémony. Tak, uleczyła, bo miałem taki przypadek, że uleczyła, a nie uleczyła. No dobra, no to idę stanąć przy, pod wejściem do tej, do Góry Księżycowej. Tak dobrze mówię? Tak. I to już na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć!